Witam wszystkich w dzisiejszym filmiku, w którym chciałam pokazać zakupy, jakie zrobiłam dla Soni w sklepie internetowym. I będzie to... Może zacznę od szelek, bo to głównie to zamówienie było, żeby kupić Soni szelki. To są inne szelki niż miała do tej pory, bo właśnie nie wiem, ja ich jeszcze nie odpakowałam, więc może nie widać, ale są one zapinane z innej strony. Nie są to szelki, które Sonia miała do tej pory, tylko widzicie, tak tutaj jest tak z dwóch stron. To są szelki z firmy Trixie. Tak one wyglądają. Następną rzeczą jest taka pluszowa zabawka. Właściwie Sonia nie ma pluszowych zabawek. Ona więcej jej zawsze kupowałam takich gumowych. Ale pomyślałam, że nie jest już szczeniakiem, może tak nie będzie gryzła jak do tej pory. I to jest taki jeżyk. Podoba ci się? On jeszcze ma piszczałkę w środku. To jest jeż właśnie z Trixie. Taki. Sonia już będzie gryzła. Jeszcze z zabawek to taka właśnie kula smakula. Właśnie dużo czytałam ostatnio o zabawkach właśnie, gdzie można pieskowi włożyć jakieś przysmaki, żeby ją zająć tym przez chwilę. A moja Sonia nie miała do tej pory w ogóle tego typu zabawek, ani konga. A stwierdziłam, że jednak kong jest dość drogi, więc wybrałam taką kulę smakulę, która jest na podobnej zasadzie, że właśnie do środka wkładamy przysmaki. I to jest tak snack ball. Tak, to jest poziom drugi, bo to jest właśnie ta kula smakula, gdzie już... Znaczy teraz chyba nie będę otwierać. No jak widzicie tutaj na obrazku jest akurat różowa. Sonia już gryzie. A ja dostałam niebieską.
I wygląda ona tak. Tu ma taki motyw takich łapek. Myślę, że w następnych filmikach będziemy testować taką kulę. Pokażę właśnie, jak wkładam przysmaki, jak Sonia się tym bawi. Na razie się bawi nieodpakowanym jeszcze jeżykiem pluszowym. Tak, dalej chciałam pokazać przysmaki, jakie jej kupiłam. Też z Trixie. I to są takie przysmaki. Wydaje mi się, że jej przypadną do gustu, bo ja jej wcześniej kupowałam w sklepie zoologicznym podobne przysmaki. Tylko że one były nie w opakowaniu, tylko w takie paski były i były bardzo podobne do tych. Wydaje mi się, że jej będzie to smakować. I tak wygląda to tak. Jest ich, nie wiem, 75 gramów wszystkiego. I jeszcze takie właśnie większe. To jest awokado. Właśnie nie wiem, czy Soni, no mam nadzieję, że polubi takie coś, bo nie kupowałam jej wcześniej właśnie na tej zasadzie, że jest takie dość twarde. Tak, tu jest 10 sztuk pakowanych. To jest light. O smaku awokado wyglądają tak. Może zrobimy jakiś też filmik, w którym będę pokazywać, czy Soni smakuje to. I jeszcze jej kupiłam taką kość. Tak. To jest kość z witaminami. 70 gram. Wygląda tak. W środku właśnie to jest taka... Do tej pory to miałam takie pełne kości, a tu jest kość z wierzchu, a w środku właśnie widać, że są takie witaminy, jakieś warzywa, nie wiem, coś z tych rzeczy. Pewnie tutaj pisze, z czego to jest, tak, witaminy. Tak tutaj chyba nie chcę się wyostrzyć mi, ale tak to jest z witaminami. Taka kość. Jeszcze z tego sklepu, z którego zamawiałam, właśnie jest takie, przysłali mi też taką ulotkę, pomóż zwierzakom z schroniska, bo tam gdzie jest ten sklep, to właśnie też jest strona, że przychodzi się na schronisko i można coś wysłać pieskowi. Tak to wygląda, podaruj prezent. I jeszcze przysłali mi taki list właśnie, znaczy list, no takie to wszystkich wysyłają. Chyba nie będę wam czytać, ale to właśnie też pisze o tym, że dbają o zwierzaki.
O tak, coś takiego. Więc to są już wszystkie zakupy, jakie zrobiłam dla Soni. No tak, Sonia już się za kość, tak ona już kość od razu by chciała dostać. No myślę, że to... Wydaje mi się, że większość z tych rzeczy jej będzie smakowała, jej się spodoba. Jeżykiem już się tutaj bawiła cały czas teraz. I to nie wiem, czy będzie właśnie w jej guście, ale to sprawdzimy. Tak, to były rzeczy 4, 5 i 6. No tak, tyle rzeczy dostała dzisiaj Sonia. Dwie zabawki, szelki, kość i dwa przysmaki takie i takie kostki. Te przysmaki z Trixie, właśnie takie paseczki, to myślę, że będę używać do szkolenia Soni, to znaczy do uczenia jakichś sztuczek, na przykład jak teraz wiecie, że uczę podaj łapę, siad, i komendy, może jeszcze jakichś innych, to właśnie może nawet będę na pół je przerywać, będę jej dawać takie. Myślę, że w tym filmiku to tyle. Ja się z wami żegnam i do następnego filmu.